Niektórzy myślą tak, że schema to jest, yy, że to jest firma, która to produkuje. Często na O L X-ie spotykam yy, napis aparat firmy Schema, a to znaczy schemat w skrócie i schemat to jest numer schematu katalogowy ten zero zero dwa osiem i tak dalej. Nie wszyscy. A firma to jest ta, Teli. Wcześniej to był L M Ericsson nabity. Do opisu
Yes, now it's okay. Thank you.
patrzę, stoi. Bez zastanowienia. Myk. Ładnie dzwoni. Ja teraz nie mam tutaj możliwości go podłączyć, bo musiał centralę uruchamiać. Jego yy, poprzednik to był jako pierwszy na, na podstawie tego telefonu u nas yy, został yy, opracowany C B czterdzieści dziewięć na podstawie tego telefonu.
Czekaj. Jaki to jest model?
Yy, to jest B C pięćset sześćdziesiąt, yy, ale yy, jako pierwszy prototyp tego aparatu wyszedł w czterdziestym siódmym roku.
ERICSSON to jest.
Tak, tak. Co prawda produkowane przez zakłady Televerket Nynäshamn, no to jest akurat oryginalny ERICSSON, bo tutaj jest nawet L M ERICSSON, czyli Lars Magnus Ericsson, made in Sweden i jego schemat jest u góry zero zero dwa dziewięć pięćset sześćdziesiąt, czyli model pięćset sześćdziesiąt. Tu masz gwiazdka i korona, tu jest